Cześć, witam Was w kolejnym stroju dnia. Na sobie mam kolczyki, które zrobiłam sama już jakiś czas temu oraz bransoletkę, którą mam dzisiaj na sobie pierwszy raz, ale idealnie mi pasuje do koloru paznokci. A spod sweterka wystaje mi kołnierzyk od koszuli z H and M kupionej w second handzie. Tak się prezentuje cały strój. Sweter jest z Pull and Beara i kupiony już ponad rok temu. A ponieważ jest dosyć luźny i taki trochę nietoperzowaty, to przewiążę go sobie paskiem na gumce. Pasek jest z Orsaya i kupiony już dosyć dawno temu, ale bardzo go lubię. I ten pasek stworzy nam talię i nada sylwetce kobiecych kształtów. Do sweterka założyłam spódnicę. Spódnica jest z Galerii Centrum. Jest z takiego jeansowego materiału z pomarańczową nitką. No i do tego ciepłe leginsy. Tak się prezentuje cały strój. Zawsze największy problem mam z doborem butów i zastanawiam się, czy założyć do tego buty szare czy czarne. Ale zdecyduję się raczej na szare. Torebka jest z Bijou Brigitte z takimi fajnymi dżetami i ćwiekami na rączce. I torebkę kupiłam na tegorocznej letniej wyprzedaży za pięćdziesiąt złotych. Do zobaczenia w następnym filmiku.